Za oknem deszcz, a u mnie ona, ona u mnie jest. Jej włosy lśnią, a usta śmieją się, a we mnie smutek, żal i wielki gniew. Jej serce ciągle stara się pocieszyć mnie, więc u mnie ona, ona u mnie jest. Patrzy mi w oczy, mówi kocham cię. To jest lekarstwem na me gorzkie łzy i będą miały sens każde następne dni. Więc u mnie ona, ona u mnie jest. Patrzy mi w oczy, mówi kocham cię. To jest lekarstwem na me gorzkie łzy i będą miały sens każde następne dni.
Ready for takeoff.
Teraz już wiem, gdy smutno mi i źle, ona pojawi przy mnie szybko się i wnet uleczy serce, duszę mą, czaruje mnie dziś swoją sexy grą. A gdy zadziała jej wspaniała moc, namiętną stanie się najbliższa noc, bo w naszych sercach dzika miłość tkwi, kochanką moją jesteś właśnie ty. Za oknem deszcz, a u mnie ona, ona u mnie jest. Jej włosy lśnią, a usta śmieją się, a we mnie smutek, żal i wielki gniew. Jej serce ciągle stara się pocieszyć mnie, więc u mnie ona, ona u mnie jest. Patrzy mi w oczy, mówi kocham cię. To jest lekarstwem na me gorzkie łzy i będą miały sens każde następne dni. Więc u mnie ona, ona u mnie jest.
Mi w oczy, mówi kocham cię. To jest lekarstwem na me gorzkie łzy i będą miały sens każde następne dni.
Taking pictures with honeys, spending all my, my money. If you want it so badly, then why did you say so later? You'll be hurt if you kiss me. You gotta, gotta believe me. But if you want it so badly, then why did you say so later? And if you wanna take it back, you don't wanna take it back, you don't wanna take it back, my love. Don't you wanna love? Baby, you don't wanna take it back, don't wanna take it back, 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 back. They call me crazy, ooh, gotta, gotta be crazy, ooh, gotta get a life.
Halo?
Nie ma.
Dobry dan, wróciłam.
Siema.
Siema.
Cześć, cześć.
Cześć, NexoN.
Cześć, yy, Koaz.
Elu. Co was?
Mamy piątkę, tylko że dwóch nie ogarnia.
Jak coś to słyszałeś.
A nie, czekaj, bo to się od dużo rzeczy zaczyna. To cześć, Zaoc.
Co? Słyszałeś, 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 NexoN?
Nie.
No tak, słyszałem. To co? To spadamy do piątego, nie?
To szykuj się na spadek ogólnie.
Pójdź się na spadek, bez kitu.
Kurwa, no jeden mecz, jeden mecz muszę wygrać i potem w pizdu.
<laughs>
Jest okej?
Robię screena, żeby ósmy i możemy się wpierdolić.
Dobra, dobra, chociaż jeden wygrajmy.
Teraz Maja rozwiązuje quiz, czy nie jest robotem, nie? To jest tak
Daj mi spokój.
Dobra.
przegwizdane.
Ja Matiego nie ma, ale i tak uprzedzam, poprosiłbym Max, zwłaszcza ciebie, bez C-wordów i tak dalej, nie?
A, a, ale słyszałem, że już nie banują za to.
Za... Tak? Ja nie chcę
A ja
Tak?
sprawdzać.
słyszałam, że ostatnio kogoś zbanowali za to.
A ja...
No tego, Bartosza X-Sentacjona.
Jego serio?
Tak, dostał za te wordy.
Ty...
I na Kiku teraz streamuje.
To ja się jeszcze długo trzymam w sumie, jak grałem z Matim.
No bez kitu. I, i, grając z Matim to jest wyczyn, że ty nie dostałeś, nie?
No.
Naprawdę.
Ej, a jak weszłam na nowo w tego Faceita, to muszę znowu uruchom dawać?
Tak.
Yy, tak.
Hm.
Tego antycheata musisz.
Nexiu zapraszam.
Zapraszaj, a ja za ten czas może C S odpalę, bo przydałby się do C S a w sumie, nie?
No przydałoby się.
Ej, chłopaki, bo mam error.
O nie.
Taki error. Ej, to może zagrajmy normalnego turnieja już bez tego kombinowania. Mamy i tak piątkę.
No ale...
Waka dostała, waka dostała, ja ci mówię.
Ale... <laughs>
No, może Waka dostała.
No ale...
Za co?
Otwieram puszkę.
Czemu jest error? No to nie jest... Coś tu nie gra.
Może dlatego, że masz czwarty poziom od buta.
Nie, teraz taki masz dostajesz.
No bo to jest startowy. Tysiąc elo się chyba dostaje.
Fajnie, ja dostałem drugi.
Teraz startowy jest.
Nie no, startowy w C S dwa jest tysiąc elo czwarty level.
No tak.
No.
Debilio. A, musisz to wyłączyć w płycie głównej, wiem o co chodzi.
O Boże, to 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 Mai, to Maja też się nie zaloguje jak coś. Bo Maja...
Wykryto małą ilość dostępnej pamięci systemowej, można spowodować. Spierdalej.
Dobra, zagrajmy turnieja normalnego, błagam.
Czyli niepotrzebnie to robiłam?
Znaczy...
Znaczy, nie, musisz to zrobić yy, później.
Ale później.
Bo to musisz tam...
Bo to w biosie zrobić. W
Tak.
Eee, Secure boot, tak?
biosie trzeba to wyłączyć. Ta.
Tak.
Popłaczę się zaraz. Nie wiem, jakie mam hasło.
Czekaj, ja ci wyślę to, co Mai wysłałem.
Bezpieczny boot, tak zwany.
No, to cię zabezpiecza przed wewnętrznymi.
No to odrzucam w takim razie zaproszenie.
O.
Odrzucaj. Idziemy na turniejowego.
O kurwa.
Ale jak premier jest w piątkę, to chyba można, można Basię zaprosić do premiera. Tak mi się wydaje, jak premier idzie w piątkę.
Nie, ona nie może grać i tak.
Zależy jest jaka różnica punktów.
<laughs>
A spró- spróbuję. Dobra, zaproszę was wszystkich na początek.
No.
Ała! Głośno C S.
Nowe słuchaweczki.
Masz nowe słuchawki?
Maxvell.
Ja pierdolę, no szybko poszło.
No. Maja.
Co się stało?
Nie słyszysz?
Dobra, czaję, dobra. <laughs> No.
A! A, okej.
<laughs>
X D.
<laughs> Szybko poszło. No tak.
Ale challenge, długo ci powiem, utrzymał się ten challenge.
To jak u Rafoniksa, ja i po challenge'u.
No. I w pizdu.
Dzisiaj widzowie dzień bez słowa na K. Ku- A, no i chuj po challenge'u.
<laughs> Wesoła taka. Ej, Maja, gdzie jesteś? Bo nie mogę cię znaleźć.
Czekaj, bo się wylogowałam przez przypadek ze Steam.
Aha.
Czyli mogę tego już nie robić?
Dzisiaj mamy dzień bez słowa na K.
Na razie chyba nie ma.
Tak, bo trzeci raz muszę tytuł streama zmienić.
<laughs>
<laughs> Dzień bez tego, dzień bez tego, dzień bez tego.
No tak.
Napisz na tytule dzień bez słowa na C.
Nie, bo najpierw był, najpierw był z kamerą wśród zwierząt, czyli Faceit Solo, potem był Faceit wieczorową porą, a teraz kurwa muszę zmienić na turniejowy.
Paweł?
Tak?
No jak się zmieniamy?
A nie chcecie zagrać na y, pie- pierwszego sami, bo ja bym poszła się umyć jeszcze.
A po co się myjesz?
No bo później mi się nie będzie chciało.
To się liże, co?
Okej, to to też mogę. To spoko.
Okej.
Faktycznie. Dobra, to turniejowego gramy. Na mapie The Mirage.
To zaraz wrócę. Pa, pa.
Mirage, dobrze.
Dobra, chuj, zostawiam taki tytuł i
Bye.
Dobrze.
pizdu, dobra. To na razie Faceit, do zobaczenia.
No, papa. To sobie zagraliśmy te Faceity?
No, se wbiłem ósmy level.
No.
<laughs>
Dobrze jest.
To się coś, że i tak, że i tak byś go nie wbił grając z nami, ale dobra.
Generalnie pod...
Nie no, ja w was wierzę.
No tak, no, to, to, to chociaż tyle.
A zwłaszcza w ciebie. To ty masz tysiąc siedemset meczy i ósmy level, a ja mam sto pięćdziesiąt i prawie ósmy.
Generalnie Basia to ci nie pokaże nawet jak to zrobić, ponieważ to trzeba w BIOSie przestawić, a chyba BIOSa nie może streamować, więc
No, wiesz, to się gra.
<laughs> Nie da się.
trochę smutno.
To, to jakby komputer nie chodzi jakby tak, nie?
Ale ja Basi wysłałem.
A co wysłałeś Basi ty?
No jak to się robi, tam filmik jest.
No to jej wyślij, no.
No już wysłałem, Deklu.
How to make it.
No to wyślij jej.
Max, jesteś spocony na tym mirażu. Jakim cudem ty już orła tu wbiłeś?
<laughs> Przypadkiem, przypadkiem dwa mecze zagrałem.
Ze skitu.